4 września dostaniemy być może nowe rzeczy do Cyberpunka 2077, a nowości zostały oficjalnie ogłoszone przez CD Projekt Red. Mamy nowe informacje na temat PlayStation 6, nadchodząca gra usługa Sony może mieć poważny problem, no i wiele więcej w dzisiejszym odcinku. Lecimy z materiałem. Na kanale Moore's Law is Dead pojawiła się bardzo ciekawa informacja na temat kolejnej generacji konsol, czyli PlayStation 6, która ma tak na dobrą sprawę wystartować już niedługo, o czym porozmawiamy sobie za moment, a ujawnione informacje podzieliły graczy, bo nie każdy jest zadowolony z tego, co zobaczył. Chodzi tutaj konkretnie o przenośne PlayStation 6, bo wygląda na to, że Sony i PlayStation ma zamiar pójść w handheldy i konkurować z takimi firmami jak Nintendo, Valve czy Asus. Tagowa przenośna konsola PlayStation 6 ma pojawić się jako coś w rodzaju Xboxa Series S dla Xa, czyli po prostu poboczny wariant. Poza tym głównym, który oczywiście jako PlayStation 6 zadebiutuje, no bo jeżeli by się tak nie stało, no to byłaby to bardzo głupia decyzja. No ale właśnie, czy PlayStation i powrót do handheldów to w ogóle dobry pomysł, czy słabsza edycja, bo niewątpliwie handheld taką będzie, w ogóle jakkolwiek się sprawdzi? Taka przenośna konsola PlayStation 6 ma być wyposażona w procesor APU AMD z 4 rdzeniami, Zen 6C i dwoma dodatkowymi rdzeniami dedykowanymi wyłącznie do zadań systemowych. Do tego PlayStation 6 ma posiadać 16 procesorów graficznych RDNA 5 CUS o taktowaniu 1,2 GHz w trybie przenośnym i 1,65 GHz w trybie dokowanym. Ta konsola ma kosztować około $500, czyli te około 1830 zł. No i wiadomo, cena jak za nową generację brzmi naprawdę świetnie. No bo warto tutaj wspomnieć, że na takim handheldzie mamy mieć możliwość odpalenia każdej gry z PlayStation 6. Wiemy również, że do PlayStation 5 wydano PlayStation Portal, ale to urządzenie nie umożliwiało natywnego grania. Spekuluje się także na temat tego, że Sony mogłoby postawić na możliwość zakupu gry jeden raz i dostępu na dwóch urządzeniach, no i miałoby to sens, no bo jeżeli zakupimy grę na swoim koncie PlayStation Network, no to powinniśmy móc uruchomić ją zarówno na przenośnej wersji konsoli, jak i na zwykłej i prawdopodobnie tak też się stanie. Ale żeby tak było, no to trzeba będzie kupić dwa sprzęty. Wiadomo, że generalnie nie dorównałby podstawowej wersji konsoli PlayStation 6, która to byłaby dużo mocniejsza i byłoby to logiczne. No i w takiej sytuacji deweloperzy będą musieli każdą grę dostosować również pod możliwości tagowego handhelda, tak jak to robią w przypadku Xboxa Series S. No i pytanie, czy nie byłoby to duże ograniczenie, jeżeli chodzi o wydajność gier, no bo wiadomo, że nie mogłyby się one jakoś drastycznie różnić w wersjach, bo dana gra musiałaby działać zarówno na handheldzie, jak i na mocniejszej konsoli. No i zapowiada się to oczywiście kontrowersyjnie, ale również ciekawie, no bo jednocześnie Sony będzie chciało podbić rynek konsol, a z drugiej strony będą chcieli podbić rynek handheldów, no bo cena i dostęp do gier z biblioteki PlayStation szczerze mówiąc przekonują, oczywiście biorąc pod uwagę to, że najprawdopodobniej również kolejna generacja konsol będzie oferowała wsteczną kompatybilność. Myślę, że jest na to bardzo duża szansa. Premiera planowana jest rzekomo na lato i jesień 2027 roku i najprawdopodobniej Przenośna konsola zadebiutuje równolegle z dużym sprzętem, z kolejną generacją, więc spoko. I tak podsumowując i porównując to do Xboxa, no to wiadomo, że Sony chciało podłapać niejako ten pomysł z Xboxem Series S, ale chcieli to zrobić w nieco innym wydaniu. I moim zdaniem zrobienie tego przy okazji handhelda jest dużo lepszym rozwiązaniem niż zrobienie tego przy okazji tańszej wersji konsoli, tak jak w przypadku S-ki, bo handheld moim zdaniem sprawdzi się tutaj lepiej niż taka po prostu słabsza wersja konsoli, również w takim stacjonarnym wydaniu. Wszystko to nadal niepotwierdzone informacje, ale warto zaznaczyć, że o takim pomyśle mówi się już od dłuższego czasu, a do rzekomej premiery jest już naprawdę blisko, bo 2027 wcale nie jest tak odległym rokiem. A co z Xboxem? Ten oczywiście współtworzy własną wersję handhelda Asus ROG Ally X, który ma zadebiutować 16 października. Już jutro o godzinie 20:00 odbędzie się State of Play, który zostanie jednak poświęcony tylko i wyłącznie jednej grze. No i fajnie, bo ludzie niezainteresowani nie będą musieli marnować czasu, a będzie to 007 First Light, czyli nadchodzący James Bond od twórców Hitmana. Mamy dostać 30 minut czystego gameplayu, więc myślę, że dla osób zainteresowanych tematem całkiem spoko sprawa. A jeżeli chcecie dowiadywać się o takich newsach wcześniej, no to obserwujcie naszego Instagrama, gdzie lecimy po 4000 followów. Warto obserwować, nazwa wyświetla wam się teraz na ekranie, link macie także w opisie. Pozostańmy sobie jeszcze przy temacie Sony, które przy okazji swoich gier usług, no raczej świata nie podbija. I już niejednokrotnie mówiliśmy o Fair Gamesach, czyli o tytule, który został zapowiedziany no kilka lat temu, nie podbił serc graczy. No i jak Helldivers 2 okazało się dużym sukcesem, tak wydaje się, że Fair Games powtórzyłoby sukces Concorda, czyli gry, która została wyrzucona do śmietnika zaledwie po krótkim czasie od premiery. No i czy taka gra ma sens? Czy w ogóle opłaca się w to pakować pieniądze? I czy chcemy w to grać? Odpowiedź brzmi prosto. Nie. No i zdaje się, że gra ma duże problemy. Co prawda ostatnio mówiliśmy o tym, że tytuł nadal powstaje, takie pojawiały się plotki, że nie mamy co martwić się o premierę, tak w tym momencie dowiedzieliśmy się o odejściu kolejnej ważnej osoby z zespołu Haven. Warto przypomnieć, że w maju z zespołu odeszła założycielka studia Haven, czyli Jade Raymond. I to już było pierwszym dużym ciosem w samo serce studia, a gdy teraz dowiadujemy się o odejściu dyrektora kreatywnego, czyli Daniela Drapeau, no to sytuacja staje się jeszcze poważniejsza. No i wygląda na to, że Fair Games nie ma raczej szans na udany debiut, skoro z zespołu odchodzą tak ważne osoby, które stają na samym czele projektu, które nadzorują dużymi zespołami. Dyrektor kreatywny poinformował o swoim odejściu oficjalnie na LinkedInie, gdzie napisał wyraźnie, że w tym momencie sprawuje podobną rolę w Warner Bros. Games Montreal, no i pozostaje tylko czekać na oficjalny update w sprawie Fair Gamesów. Dowiedzieliśmy się również, że Bill Money, który pracował w Ubisoftie nad takimi grami jak Assassin's Creed Mirage, Valhalla czy Origins, przeniósł się do studia Rocksteady. Pracował w studiu Ubisoft Singapore jako reżyser projektów, no i taką samą rolę pełni w tym momencie w studiu Rocksteady.
I pracuje tam od lipca bieżącego roku. Wiemy również, że studio Rocksteady przeszło ostatnio spore zmiany, przeszło restrukturyzację, czytaj zwolnienia. No i szczerze mówiąc, z mojej perspektywy w tym momencie dobrym kierunkiem byłby dla nich rozwój Batmana. Nie wiem, czy w obecnym składzie będzie to możliwe, ale po ostatniej zapowiedzi Batmana w wersji LEGO widzimy, że jest na to duży popyt. No i jestem ciekaw, czy w jakikolwiek sposób to wykorzystają, no bo wiemy, że Suicide Squad nie przyjął się dobrze. A do tego trudno uwierzyć, że przypadkiem jest to, iż zatrudniają osobę odpowiedzialną za współtworzenie Batman Arkham Origins właśnie do obecnego Rocksteady. Zdaje mi się, że jest tutaj powiązanie i że doczekamy się wkrótce nowego Batmana. W Battlefieldzie 6 nie będzie ray tracingu na premierę. I czy jest to dobra decyzja, czy jest to zła decyzja? Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o BFA, no to mało mnie ten ray tracing interesuje. Tutaj ważne, żeby gra działała dobrze, a jeżeli z ray tracingiem mamy mieć jakieś spadki klatek, nawet choćby najmniejsze, to wywalcie to w cholerę. No i taką też decyzję podjęli twórcy. Nie, w grze nie będzie ray tracingu na premierę, ani nie mamy też planów dodania tego efektu w przyszłości. To dlatego, że chcieliśmy się skupić na optymalizacji, chcieliśmy się upewnić, że włożymy cały swój wysiłek w to, żeby dla typowego użytkownika gra działała na domyślnych ustawieniach tak płynnie jak tylko możliwe. Wiadomo, że jeżeli chodzi o wygląd, no to ray tracing dodaje widoczne zmiany, ale czy jest to aż tak istotne w serii Battlefield? No zupełnie nie. Tu jest ważne to, żeby gra działała wielu użytkownikom, żeby nie zacinała, żeby grało się to po prostu przyjemnie, bo szczerze mówiąc, w tak dynamicznej rozgrywce, jaką prezentuje sobą Battlefield 6, nikt nie zwraca uwagi na jakieś promienie i tak dalej, po prostu gracze chcą dobrej rywalizacji. Wydaje się, że CD Projekt Red zgotował nam coś naprawdę mocnego i to już 4 września. Oficjalna informacja pojawiła się na Twitterze Cyberpunka 2077. No i szczerze mówiąc, już się nie mogę doczekać, no bo dotyczy to agencji rządowej NUSA, rekrutacji w jej szeregi. NUSA poszukuje odważnych netrunnerów, którzy dołączą do naszych działań i pomogą pokonać to poważne zagrożenie. Nasi dzielni agenci pracują niestrudzenie, by zapewnić bezpieczeństwo naszemu krajowi, utrzymać jego dominację oraz bronić go przed tymi, którzy tak chętnie próbują go osłabić. Teraz i ty możesz dołączyć do naszej walki o wolność. Osobiście witam każdego, kto wierzy, że ma to, czego potrzebujemy. Informacja została przekazana przez Rosalind Myers, czyli panią prezydent. No i jak dla mnie, jeżeli chodzi o Cyberpunka 2077, o ten cały świat Night City, jest to rzecz, w którą jestem mega, mega wkręcony, no bo w Cyberpunku już od samej premiery, nawet i przed nią, fascynował mnie temat agencji rządowych i tego, jak one odnajdują się w świecie wielkich korporacji, jak wygląda schemat działań. No i udało się wprowadzić ten rządowy klimat już przy okazji dodatku Phantom Liberty. No i wydaje się, że teraz w ten klimat będziemy mogli wsiąknąć jeszcze bardziej, także warto czekać na 4 września. Moi drodzy, mamy update CD Projekt Red, właśnie zniszczył mi marzenia. No i niestety, to nie będzie ani DLC, ani patch, a przynajmniej tak twierdzi pani Amelia Korzycka, która to jest odpowiedzialna za kontaktowanie się ze społecznością w CD Projekcie. Niektórzy spekulują, że zamiast tego mogą być to nowe oferty pracy. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.